Witam niezwykle serdecznie wszystkich użytkowników bloga vdream.pl, subskrybentów mojego kanału YouTube, jak i Ciebie, nowy użytkowniku, który widzisz pierwszy raz mój film. Dzisiaj chciałbym Ci pokazać, jak zainstalować dodatki do Google Chrome, które nie pochodzą z oficjalnego sklepu od Google Chrome, że tak powiem. Pierwsza sprawa, dlaczego Google chciałoby blokować te dodatki, bądź dlaczego już blokuje. Otóż od wersji 35, jeśli się nie mylę, pobieranie tudzież instalowanie dodatków do Google Chrome nie jest takie proste. Muszą one pochodzić z oficjalnego sklepu Chrome, które to aplikację Google zatwierdza. Także byle czego tam nie znajdziemy, wirusów tam nie powinniśmy znaleźć, dlatego przeciętny użytkownik jest bezpieczny, może sobie stamtąd instalować cokolwiek by nie chciał. Natomiast nie znajdziemy w tym sklepie Chroma takich aplikacji jak właśnie m.in. YouTube Unblocker, którego będziemy instalować, obchodząc, że tak powiem, to zabezpieczenie Google'a, czy również innego rodzaju dodatki, które po prostu Google'owi się nie spodobały. Otóż od czego zaczniemy? Ano, zaczniemy od pobrania odpowiedniej paczki. Paczki do Google Chrome będą zapakowane prawdopodobnie w formacie crx. Odpalamy sobie do tego oczywiście Google Chrome. To będzie mi tutaj dodawanie jakieś wchodziło. Ja sobie wejdę tutaj na YouTube Unblocker, już wchodziłem wcześniej, także powinno się tutaj to pokazać. O, jest tutaj na przykład YouTube Unblocker. Pobieramy sobie plik, który nas interesuje. Klikamy zachowaj, powinien nam się zapisać tutaj do pobranych, do naszego folderu pobrane. Ja już tutaj wcześniej pobrałem, do tego ta jedynka. Klikamy sobie prawem, otwórz za pomocą, nie wiem, 7zip File Manager. Załóżmy, może być też WinRAR, cokolwiek tylko chcecie, powinno to pójść. CRX to nic innego jak zwykłe archiwum. Klikniemy sobie wypakuj. Teraz nie wiem, czy on wypakuje do dobrego folderu, ale zobaczymy. Nie, nie na tym nam zależało. Cholera jasna, czemu testuj? I tutaj wpiszemy sobie YouTube Unblocker. Dobra, Enter. Powinno być tak, jak wszystko chcieliśmy. Mamy tutaj naszego YouTube Unblockera. Niepotrzebne rzeczy sobie stąd już usuniemy. Tego nie będziemy potrzebować. To pominiemy. Dobra. Mamy YouTube Unblockera. Tylko cholera jasna, czemu on mi to tak wypakował?
Aha, no dobra, bo zaznaczyłem ten, zaznaczymy sobie całe, jeszcze raz YouTube, OK. I myślę, że teraz powinno być OK. Dobra, struktura folderu wygląda tak, jak chcemy. Także wypakowujemy ten plik sobie tak, aby po otwarciu folderu YouTube mieliśmy przykładowo taką tutaj oto strukturę folderów i plików. Dobra, to sobie możemy zwinąć bądź zamknąć, tego już nie będziemy potrzebować. Wejdźmy sobie teraz tutaj do ustawień Google Chrome. Następnie klikamy sobie w rozszerzenia. Co ważne, zaznaczamy tutaj tryb programisty. W innym wypadku nie zainstalujemy rozszerzeń nieoficjalnych. Klikamy sobie tryb programisty, następnie klikamy wczytaj rozszerzenie bez pakietu. Gdzie myśmy to teraz tutaj sobie zapisali? Pobrane. Pobrane i mamy nasz folder YouTube. Klikamy OK. I jak widzimy, it has been successfully installed in your Google Chrome. Congratulations. Jak widzimy, YouTube Unblocker został nam zainstalowany. Tutaj mamy go i możemy teraz sobie zobaczyć, że YouTube Unblocker jest uruchomiony. Jest to ogólnie dodatek niemiecki. Nie wiem, czy można sobie zmienić tutaj język. Nie jestem teraz pewny, ale nieważne. Oczywiście niekoniecznie musicie instalować sobie YouTube Unblockera, bo są inne dodatki, ale tak to mniej więcej wygląda. No dobra, słuchajcie, dziękuję Wam za oglądnięcie kolejnego odcinku. Odcinka, nie wiem dokładnie, sorry za ewentualny błąd gramatyczny. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału, klikając na znaczek subskrybuj na dole, bądź po prostu na ten mały, że tak powiem, dupsik tutaj na ekranie, który się tobie właśnie pojawił. No i życzę Ci wszystkiego dobrego. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!